Towards you.
Jeżeli mnie chcesz, to ja jestem twój.
If you want me, I am yours.
On nie poczytuje grzechu przeciwko tobie.
He does not count sin against you.
Powtórzę, iż nie oznacza to, że On nie widzi grzechu w naszym życiu i nie dyscyplinuje nas w tym wieku.
Now again, that doesn't mean he doesn't see sin in our life and discipline us in this age. It means that it does not hinder his passion for us.
Znaczy to tyle, że grzech nie stoi na przeszkodzie Jego pasji dla nas.
It's gone. It's out of the way.
Grzech został usunięty z drogi, legalnie spłacony.
It's legally paid for. Verse twenty-one.
Werset dwudziesty pierwszy. On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił.
For he made him who knew no sin to be sin.
Ten, który nie znał grzechu, to Jezus.
That's Jesus. Jesus is the one who knew no sin.
On stał się grzechem.
He became sin. The innocent one became guilty so that the guilty ones could become innocent.
Niewinny stał się winnym, aby winni mogli stać się niewinnymi. Dlaczego? Dlaczego Jezus to zrobił?
Why? Why did Jesus do it? So you would become the righteousness of God in Christ Jesus.
Abyście wy w Nim stali się sprawiedliwością Bożą. Wow, powiem wam coś zdumiewającego. Wiem, że o tym wiecie, ale to jest zdumiewające.
I'm gonna tell you something that's staggering. I know you know it, but it's staggering.
Za każdym razem, gdy o tym mówię, robię tak.
Every time I say it like this, <gasps>
Zapisałem to tutaj.
I have it written right there.
Przed Bogiem jesteśmy tak samo sprawiedliwi jak Jezus ze względu na Jego sprawiedliwość, która została nam dana.
We are as righteous before God as Jesus is because of his righteousness given to us as a gift.
To nie jest sprawiedliwość faryzeuszy, to nie jest nawet sprawiedliwość Dawida, czy Mojżesza, czy Daniela.
It's not the righteousness of the Pharisees. It's the righteousness not of David, not of Moses, not of Daniel. It's the righteousness of God has been given to you as a gift.
Sprawiedliwość samego Boga została ci dana jako dar.
What? It can't be improved upon.
Tego się nie da poprawić.
Do you know a billion years from now, that righteousness will not be of a higher quality?
Nawet za miliard lat ta sprawiedliwość nie będzie miała wyższej jakości. To jest pełna, doskonała sprawiedliwość Boga, której nie da się poprawić.
It is the full righteousness of God that cannot ever improve. It's been given you.
Została ci dana.
That which is in the way that has blocked God's emotion towards you has been moved.
To, co powstrzymywało Boże emocje skierowane ku tobie, zostało usunięte.
And now God, with no, without ever violating justice, can fully give his heart to us.
I teraz Bóg bez pogwałcenia sprawiedliwości może nam oddać swoje serce. To jest niesamowite.
It's incredible. We are declared pure virgins in God's sight.
Zostaliśmy ogłoszeni dziewicą czystą w Bożych oczach. To jest to, co On czuje, kiedy na nas patrzy.
And that's how he feels about us when he looks at us. Paragraph B, the second truth.
Paragraf B, druga prawda. Paweł mówi, zaręczyłem was z jednym mężem.
Paul says, I betrothed you to one husband.
Słowo zaręczyć znaczy zaręczyć.
Now, the word betrothed means engaged.
Zostajemy zaręczeni Jezusowi w dniu, gdy rodzimy się na nowo.
We're engaged to Jesus the day we're born again.
N I V mówi, jesteśmy obiecani.
The N I V says we're promised.
King James mówi, jesteśmy poślubieni.
The King James says we're espoused. It all means the same thing.
To nie jest to samo, w naszym współczesnym języku mówimy o zaręczynach.
In our, in our language today, we use the word engaged.
Nasza relacja z Jezusem, jeżeli chcecie ją zrozumieć w kategoriach naszych obyczajów społecznych, to w dniu, gdy narodziliśmy się na nowo, zostaliśmy z Nim zaręczeni, zaś w dniu powtórnego przyjścia małżeństwo zostanie skonsumowane.
Our relationship to Jesus, you want to uh, understand it from our social customs, the day we're born again, we're engaged to him. On the day of the second coming, the marriage is consummated.
Ale w tradycji hebrajskiej,
But in the Hebrew tradition, or, or uh, their society, their customs, when a man and a woman were engaged, they were legally married, but the marriage was not consummated.
w społeczeństwie żydowskim, według ich obyczajów, gdy mężczyzna i kobieta zostawali zaręczeni, to pod względem prawnym byli małżeństwem, ale małżeństwo nie było jeszcze skonsumowane.
That's why when Mary and Joseph,
To dlatego, gdy Maria i Józef, gdy Maria była w ciąży nosząc Jezusa, Józef musiałby się z nią rozwieść.
when Mary was pregnant with Jesus, Joseph had to divorce her.
Oni nie byli małżeństwem w pełnym sensie, ale gdy byli zaręczeni, to byli poślubieni.
They were not married in the full sense, but when they're engaged, they're married. So we are technically married to Jesus, but the marriage as we know it happens at the second coming.
Technicznie, prawnie jesteśmy poślubieni Jezusowi, ale pełnia tych zaślubin wydarzy się przy powtórnym przyjściu.
Jesteśmy z Nim teraz zaręczeni.
We're, we're betrothed to him now. We're engaged to him now.
Co to znaczy? Paragraf B.
What does that mean? Paragraph B.
Jesteś tą osobą, której On chce.
You are the one he wants.
Jesteś tą osobą, której On chce.
You are the one he wants.
On za tobą tęskni.
He longs for you.
Jeżeli jesteś z Nim zaręczony, to Jezus spogląda z nieba i mówi: Ojcze, to On chce Jego.
Beloved, if you're betrothed to him, he looked down from heaven and he said, Father, that's the one. I want him.
Chce jej.
I want her.
I Duch zaczyna zalecać się do ciebie.
And the Spirit began to woo you. I want him forever as my partner, forever.
Chcę Jego na wieki. Jako mój udział na wieki.
And I want her, and I want him, and I want her.
Chcę Jego, chcę jej. Jesteśmy zaręczeni.
We are betrothed. Do you know the statement that means about who we are and how awesome our value is?
Czy wiecie, co to znaczy? Co to mówi o tym, kim jesteśmy? Jak jesteśmy niesamowici. Jak wielka jest nasza wartość. On chce cię na wieki.
He wants you forever.
Wybrał ciebie jako swego wiecznego partnera.
He chose you as his eternal partner.
Ale ja nie mam wiele pieniędzy. Nie podoba mi się mój wygląd.
Well, I don't have much money. I don't like my appearance.
Nie podoba mi się zestaw moich darów.
I don't like my, like my gift mix. I don't have the gifts. I want the other gifts.
Chciałbym mieć inne. Nie chcę tej służby, którą mam, chcę inną.
I don't have the ministry that I want. I want the other ministry.
Pan mówi, zaczekaj, cofnij się o krok.
The Lord says, wait, take a step back.
Czy wiesz, jak bardzo cię lubię i kim jesteś dla mnie na wieki?
Do you know how much I like you and who you are to me forever?
Tak, ale chciałbym wyglądać inaczej, czuć się inaczej.
Yeah, but I wish I looked different, felt different, people related to me different.
Chciałbym, żeby ludzie się inaczej do mnie odnosili.
Wait, take a step back.
Zaczekaj, cofnij się o krok i pomyśl o tym.
Think about this.
Czy wiesz, jak bardzo cię lubię i to na wieki?
Do you know how much I like you forever?
Jeśli to widzisz i zaczniesz tak myśleć, to zaczniesz się uśmiechać.
If you don't watch it, you'll start smiling when you start thinking that way. I mean, a full-on grin will break on your face.
Twoją twarz rozjaśni uśmiech. Umiłowani, mamy to na zawsze.
Beloved, we have it made forever.
Jeżeli twoja czy moja służba ulegnie całkowitej katastrofie i nic innego się już nie wydarzy, to mamy już to na zawsze, na wieki wieków, jesteśmy zaręczeni.
If your ministry or my ministry, if it just completely goes shipwrecked and nothing ever happens, we got it made forever and forever and forever. We are betrothed.
On jest tym, który chce ciebie, a ty jesteś tym, którego On pragnie.
He's the one that you're the one he wants. You made it.
Udało ci się. Już wygrałeś.
You've already won.
Z poziomu tej rzeczywistości służymy.
Now, out of that reality, we serve. It doesn't matter if the, if the platform gets big or if it's little.
Nie ma znaczenia, czy podium jest wielkie czy małe.
That's important.
To nie jest ważne.
That's not important.
Już wygrałem.
I've already won.
Niektórzy z was przez lata słyszeli ode mnie to świadectwo.
You know, I've, I've told uh, some of you this testimony over the years that it's twenty-five years ago.
dwadzieścia pięć lat temu, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, Pan powiedział do mnie słyszalnie, dwudziestoczterogodzinna modlitwa w duchu przybytku Dawida.
It was in nineteen eighty-three when the Lord spoke audibly, and he said, twenty-four hour prayer in the spirit of the tabernacle of David. He spoke audibly about IHOP twenty-five years ago.
Powiedział to słyszalnie o IHOP dwadzieścia pięć lat temu i umieściliśmy na ścianie napis dwudziestoczterogodzinna modlitwa w duchu przybytku Dawida.
We put a sign on the wall, twenty-four hour prayer in the spirit of the tabernacle of David. People said, what's that?
Ktoś spytał, co to znaczy.
Because we had that sign on the wall for almost sixteen years before we started IHOP.
Mieliśmy to na ścianie przez szesnaście lat, zanim zaczęliśmy IHOP.
I go, I don't know what it is.
Mówiłem, nie wiem, co to znaczy. To się wiąże z dwudziestoczterogodzinną modlitwą, wiesz, śpiewacy, tancerze, muzycy.
It's something about twenty-four hour prayer, like, you know, singers and dancers and musicians. What, they go, how's, what's that?
A co to jest?
I go, <laughs> I don't know.
Mówiłem, nie wiem.
I said, you know what?
Mówiłem, wiecie, nie dbam o to.
In some ways, I don't even care.
Bo jeśli Bóg jest temu tak oddany, żeby przemówić słyszalnie, to pomału nam to objawi.
Because if God is committed enough to speak audibly, he'll give us the ideas little by little, and the money and the people.
Da ludzi i to się zatroszczy samo o siebie.
That'll take care of itself when we get there.
Mieliśmy to na ścianie przez szesnaście lat i w końcu po szesnastu latach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym IHOP się zaczął.
So we had that for sixteen years on the wall. So then finally, sixteen years later, nineteen ninety-nine, IHOP begins. Da, da, Da.
Od tego czasu minęło osiem lat i mam przyjaciół.
Now it's eight years later. So I've got friends, you know, this, you know, 'cause we had the church was uh, several thousand people, and they were all over the city.
Kiedyś miałem kościół, kilka tysięcy ludzi, który działał w całym tym mieście i teraz odwiedzają mnie starsi i przyjaciele z kościoła, z którego pastorowania zrezygnowałem i mówią, niesamowite, to się naprawdę wydarzyło.
And so they'll come and visit IHOP, some of my old elders and friends of the church that I uh, resigned from, good friends, and unbelievable. It's really happened. I mean, it's really happened.
To się naprawdę dzieje. I nieuchronnie, nie każdy to mówi, ale zdarza się to regularnie, mówią, czy to nie jest zdumiewające, twoje marzenie się spełniło.
And inevitably, not everyone, but regularly they go, is this amazing? Your dream has come true.
Wtedy, w zależności od tego, ile mam czasu i w jakim jestem nastroju,
I, depending on what, how much time I got and what mood I'm in.
ale jeśli mam dobry nastrój i mam czas, to mówię im prawdę.
But if I'm in the right mood and I got time, I tell them the truth.
Mówią, zdumiewające, to twoje marzenie.
And they say, they go, can you believe your dream?
Mówię im, IHOP nie był moim marzeniem.
I go, IHOP is not my dream. Never has been, never will be my dream.
Nigdy nim nie był i nigdy nie będzie. Co masz na myśli?
And what do you mean?
Mówię, moim marzeniem jest to, co dzieje się między moim a Bożym sercem, w co nikt inny nie ma wglądu.
I go, my dream is what happens in my heart with God's heart when nobody else can even read it.
To jest moje marzenie.
That's my dream.
I to działo się na długo przed tym, jak zaczął się IHOP.
And that was happening a long time before IHOP started, and that will be going on a long time after IHOP's done.
I będzie trwało długo po tym, jak IHOP się skończy.
IHOP is not my dream, it's my assignment.
Bo on nie jest moim marzeniem, tylko moim zadaniem. Jeśli IHOP idzie dobrze, wolę, żeby szedł dobrze niż źle.
When IHOP goes good, I'd rather go good than bad.
Ale moje marzenie pozostaje niewzruszone, gdy w IHOPie coś nie wychodzi.
But my dream is not disturbed if IHOP goes bad.
I to jest klucz do tego, że IHOP mnie nie wyczerpuje.
That's the key to IHOP not wearing me out, is it's not my dream.
Bo on nie jest moim marzeniem. Moim marzeniem jest to, co dzieje się w moim sercu przed Bogiem.
My dream is what happens in my heart with God.
I nikt nie może tego w pełni dostrzec, nawet ja.
And nobody can, can even discern it. I can't even fully discern it.
Tylko Pan może w pełni zmierzyć, jak to się dzieje.
I mean, half the stuff that happens, only the Lord can fully measure it.
To jest moje marzenie. Jestem zaręczony, On mnie lubi.
That's my dream. I'm betrothed. He likes me.
Będę z Nim na wieki.
I'm gonna be with him forever.
Będziemy na wieki najlepszymi przyjaciółmi, tak jak ty i On.
I'm gonna be best friends with him forever like you will be.
Jestem tym podekscytowany i nie mam nic przeciwko temu, żeby w międzyczasie robić IHOP.
I am excited about it, and I don't mind doing IHOP between now and then.
IHOP nie jest moim marzeniem, nie ma mowy.
IHOP's not my dream, though. No way.
Jeżeli twoja służba jest twoim marzeniem, to takie marzenie oznacza dla ciebie wyrok więzienia.
If IHOP's your dream, if your ministry's your dream, it will be your prison sentence if it's your dream.
Naprawdę, będziesz miał w tym tyle bólu i rozczarowań, to nie wyszło, ludzie zrobili to i tamto, te pieniądze i ten atak, jak to się stało.
No, it will. You'll have so much pain and disappointment, and how come the people did that, they did this, and the money and the attack, and how come, how come. You, it will be your prison sentence if it is your dream.
Jeśli to jest twoje marzenie, to to jest wyrok więzienia. Wracając do tematu.
Anyway, back to this subject.
Zazwyczaj, kiedy jestem spóźniony i gdzieś się śpieszę, a moi przyjaciele mówią mi, że to jest moje marzenie, odpowiadam, kocham IHOP i nic im nie tłumaczę.
Mostly when my friends go, is it your dream? I'm running late, I'm a little bit tired, and I go, I love IHOP. I didn't, I didn't tell them it's my dream. I just tell them I love it.
Paragraf C.
Paragraph C.
Gdy dostrzegamy te dwie prawdy, gdy wiemy, że jesteśmy dziewicą i prawnie jesteśmy uznani za sprawiedliwych oraz że jesteśmy zaręczeni, to strona emocjonalna, jedno to aspekt prawny, drugie emocjonalny, Jedno to nasza pozycja przed Nim ze względu na sprawiedliwość, a drugie to to, co On do nas czuje, gdy na nas patrzy.
When we see these two truths, we are a virgin, the gift of righteousness legal. We are the betrothed. That's emotional. One is legal, one's emotional. One is how we stand before him legally because of justice. The other is how he feels about us when he looks at us.
Kocham to aspekt prawny i emocjonalny.
Oh, I love it. One's legal, one's emotional. When we get those two truths, the fear of rejection, which everybody has it at some level, the fear of rejection, it's born, it's innate in the human spirit.
Gdy mamy te dwie prawdy, wówczas strach przed odrzuceniem, którego każdy doświadcza na jakimś poziomie, ten wrodzony lęk ludzkiego ducha, strach przed odrzuceniem przez Boga i przez ludzi.
Rejection from God and rejection from people. It's very powerful, but the fear of rejection is dynamically minimized when you know you're a virgin and you know you're uh, betrothed to the Lord.
On jest silny, ale zostaje dynamicznie zminimalizowany, gdy wiesz, że jesteś dziewiczo czysty i zaręczony z Panem. Gdy znasz swoją pozycję przed Nim i wiesz, co On do ciebie czuje.
You know how you stand before him and how he feels about you.
Paragraf E.
Paragraph E, our core identity.
Nasza zasadnicza tożsamość. Oto moje pytanie.
Here's my question.
Nie odpowiadajcie na nie.
So don't, don't answer it because you might go, yes, no, no, that was the wrong answer.
Ktoś mógłby powiedzieć tak, a ja powiem nie, nie. Czy zasadniczo w swojej istocie jesteś niewolnikiem grzechu, który stara się kochać Boga, czy też raczej miłośnikiem Boga, który wciąż zmaga się z grzechem?
Are you essentially, at the core of your being, are you a slave of sin who is struggling to love God, or are you a lover of God who still struggles with sin?
To są dwie różne rzeczy.
Those are really different.
Może jest to dla ciebie nowe i musisz chwilę nad tym pomyśleć.
And maybe that's such a new idea that I gotta think about that a while. At the core of your being, are you mostly a slave of sin who's occasionally trying to love God, or are you a lover of God, but you're still struggling with your sin?
Co jest twoją istotą? Czy zasadniczo jesteś niewolnikiem grzechu, który od czasu do czasu stara się kochać Boga, czy też jesteś miłośnikiem Boga, który wciąż zmaga się z grzechem? Innymi słowy, jeśli się zmagasz, to czy jesteś beznadziejnym hipokrytą, żyjącym w buncie, czy też autentycznym miłośnikiem Boga, który wciąż nie jest dojrzały i ma słabości?
In other words, when you struggle, are you a hopeless hypocrite that's living in rebellion, or are you an authentic lover of God who still has immaturity you're working
Ponieważ jeśli czujesz, że jesteś autentycznym miłośnikiem Boga, który wciąż ma w sobie niedojrzałość, a On patrzy na ciebie w taki właśnie sposób i usuwa wszystkie przeszkody, to ty otworzysz swojego ducha i pobiegniesz w jego kierunku, a nie uciekniesz od niego.
Because if you feel that you're an authentic lover of God that still has immaturity, you're, and he sees you that way, and he has removed everything in the way, you open your spirit, you run to him instead of from him.
Mając tę rzeczywistość, możesz przetrzymać wszystko.
You can endure anything with that reality.
Strona czwarta od góry.
Top of page four.
Pytanie.
It's a question.
Tutaj zakończymy.
We're just gonna finish here with F.
Pytanie.
Here's a question.
Czy czujesz się wybrany?
Do you feel chosen?
Czy czujesz się upragniony?
Do you feel desired? Do you feel clean?
Czy czujesz się czysty?
Do you feel, I'll put both concepts together, like a betrothed virgin?
Czy czujesz się, złóżmy razem te dwie koncepcje, jak zaręczona dziewica, upragniona i zarazem czysta?
In other words, a desired one who is clean in his sight.
Czy może raczej definiujesz swoje życie przez problemy, z którymi się zmagasz?
Or do you define your life by the thing you're struggling with? I'm struggling with this issue.
Zmagam się z tym problemem, jestem beznadziejnym obłudnikiem.
I'm just a hopeless hypocrite. The prayer meetings are so, I tell you, the prayer meetings are boring and miserable if you think he's mad at you.
Powiem ci, że spotkanie modlitewne jest nudne i żałosne, jeżeli myślisz, że Bóg jest na ciebie wściekły. Nie chcę iść na spotkanie modlitewne, jeżeli Bóg ma mnie tam ochrzanić.
I mean, I don't want to go to a prayer meeting and just like have a stare down with God. <laughs> I just don't want to do it. Talking about a horrible prayer meeting.
To byłoby okropne spotkanie. Chcę chodzić na takie spotkania, wiedząc, że odwróciłem się od grzechu i że On uśmiecha się do mnie, mówiąc, to mój syn, ten, którego kocham, chodź bliżej.
I want to go to prayer meetings knowing I've repented, knowing he's smiling, saying, that's my son. Come, you, that's the one I love. Come near me.
Panie, ale ja dziś zawiodłem, zbliż się do mnie.
Lord, you know, I, I just blew it today. Come near me. You're clean.
Jesteś czysty.
I like you.
Lubię cię.
Ja Ciebie też lubię, Boże.
Ah, I like you too, God.
Kocham ten układ, kocham Twoje przywództwo.
I love this arrangement, Lord. I love your leadership.
O, teraz Ci się ono podoba.
Oh, you like my leadership now.
O tak, tylko Ty mógłbyś wpaść na to, żeby tak kierować swoim królestwem.
Oh, I love your leadership. Only you could have thought to run your kingdom this way.
A ta odwlekająca się odpowiedź już Ci nie przeszkadza?
You don't mind the delayed response thing? No, no, I don't mind waiting till the age to come for the fullness.
Nie. Mogę czekać na pełnię aż do wieku przyszłego.
You don't mind having little ministry and still it's important?
A to, że będziesz miał małą, choć ważną służbę?
Oh, no, I don't mind. I just love the way you run your kingdom.
Nie dbam o to, podoba mi się to, jak kierujesz królestwem. Kiedy czujemy wstyd, kiedy czujemy się brudni i odrzuceni, wówczas żyjemy w brudzie i odrzuceniu.
When we feel ashamed and when we feel dirty and rejected, we live dirty and we live rejected.
Gdy czujesz się brudny, żyjesz brudnym życiem.
When you feel dirty, you live dirty.
Kiedy czujesz się odrzucony przez Boga, żyjesz jak osoba odrzucona przez Boga.
When you feel rejected by God, you live like a person rejected by God.
W sferze duchowej opadły ci ręce.
Just kind of spiritually speaking, with your shoulders slumped down, just kind of, oh, woe is me, so pitiful, but nothing's working, the whole thing's a drag, but for the cross, I'll do it.
Oto ja, brudny i skalany, ledwo się wlokę, ale ze względu na krzyż dowlokę się. Ale jeśli czujesz się czysty, to nawet jeśli nie wszystko jest w porządku, nie wszystko wygląda tak, jakbyś chciał, to w duchu odczuwasz wolność i swobodę.
When you feel clean, even when all the issues aren't right and everything's the, all the breakthrough and all the issues aren't the way you want them, you've got a freedom in your spirit. You have a liberty in your spirit.
To dlatego Paweł był w stanie śpiewać w więzieniu.
That's why Paul could sing in the prison. I mean, they beat him.
Wychłostali go i wrzucili do więzienia.
They beat him and put him in prison.
A on w więzieniu śpiewał: kocham cię.
He goes, I love you. I love you. And the prisoner guy goes, this guy's nuts in here until the earthquake came.
Nadzorca myślał, że ten facet oszalał, aż nastąpiło trzęsienie ziemi.
Then he goes, hey, hey, tell me that song again, you know?
A wtedy powiedział: hej, hej, jak leciała ta piosenka? Czy możecie to sobie wyobrazić?
Can you imagine a guy getting beat up in Acts sixteen, Paul and Silas, and he's singing, I love you, I love you, oh, I love you.
Dzieje szesnaście. Paweł i Sylas zostali wychłostani. Śpiewał: kocham cię, wtedy gdy stracił swą służbę i był skończony.
Like blood dripping off. He's lost his ministry, lost his, I mean, he's finished.
Skończony chyba żartujesz. Kocham cię, mogę umrzeć, nie jestem skończony.
I'm not finished. Are you kidding? You love me, I love you. I don't care if I die. I'm not finished.
Bóg wzbudza zbiorową kobietę po całym świecie, która czuje się czysta, czuje się kochana, pełna godności.
God's raising up a corporate woman in the earth who feels clean, who feels loved, filled with dignity.
Ta zbiorowa kobieta to Kościół postrzegający siebie jako oblubienicę.
This corporate woman is called the church with the bridal paradigm. Beloved, a woman that feels clean and loved is tenacious in love.
Umiłowani, kobieta, która czuje się czysta i kochana, jest nieustępliwa w miłości.
You can't stop a woman like that.
Nie da się jej zatrzymać. Bóg wzbudza taką kobietę na całej ziemi, a to są prawdy, które zburzą warownię w jej umyśle.
God is raising up such a woman across the earth. These are the truths that were tearing down strongholds with.
Amen, amen.
Amen and amen. Let's stand.
Powstańmy.